Jagiellonia po tym spotkaniu znalazła się w bezpiecznej strefie, zajmując 10. miejsce. Dobra passa trwała. Oto mecz z drużyną Górnika Zabrze rozegrany na stadionie w Zabrzu. Drużyna Górnika zmierzająca po tytuł Mistrzów Polski, wówczas plasująca się na czele ligowej tabeli, ale raz po raz atakują goście, co było wielką niespodzianką. Tu widzieliśmy niewykorzystaną sytuację przez zespół białostocki. A oto 13. minuta spotkania. Popatrzmy. Atak białostockiej drużyny. Henryk Mojsa, doskonałe zagranie do Jacka Bajera. I z około 19 metrów piękny strzał i bramkarz reprezentacji Polski Józef Wandzik pokonany. Wielka niespodzianka. Piłkarze z Zabrza nie zamierzali jednak oddać bez walki tego spotkania. Oto 35. minuta tego meczu. I jak widzimy, Urban wyrównuje na 1-1. A to już początek drugiej części meczu. 58. minuta spotkania. Dariusz Czykier niespodziewanie zaskakuje Wandzika pięknym strzałem głową. I po raz kolejny Jagiellonia obejmuje prowadzenie. Tym prowadzeniem białostoczanie cieszyli się dokładnie 5 minut. W 63. minucie spotkania dało sobie znać kolejny reprezentant Polski, Ryszard Komornicki, który w zamieszaniu podbramkowym umieścił piłkę w bramce. Remis 2-2 był bardzo korzystnym wynikiem dla białostockiej drużyny. Jednak okazuje się, że białostoczanie nie zamierzali bronić wyniku. Oto jedna z sytuacji, po której pada bramka dla drużyny białostockiej, nieuznana jednak przez sędziego. Sędzia tego spotkania uznał, pan Stanisław Eckstein z Warszawy, że był spalony. A to kolejna akcja z 84. minuty. Na czystą pozycję wychodzi Mariusz Lisowski. I tym strzałem Jagiellonia odnosi sensacyjne zwycięstwo nad drużyną Górnika Zabrze. Ostatni gwizdek sędziego i wielka radość. Sensacja stała się faktem. 8 tysięcy widzów w Zabrzu przeciera oczy ze zdumienia. Jagiellonia wygrywa 3-2. Po tym meczu Jagiellonia plasuje się w tabeli na 8. miejscu.